Dzień dobry, dzień dobry, MotoRozwad TV. Dzisiaj mamy na stole operacyjnym KYMCO MXU 500 z przebiegiem 10 960.
Na gaźniczku.
Kacperek mi podpowiada, że jest to KYMCO na gaźniku. No i co, mamy tutaj na stole operacyjnym już przyszły nam części. Jesteśmy autoryzowanym serwisem KYMCO. No i tutaj części wychodzą cenowo też bardzo dobrze, no i jakościowo. Zobaczcie, jak wygląda tłok, odpuszczony tłoczek. Metal jest, to aluminium jest odpuszczone, no wygląda naprawdę bardzo dobrze jak PROX. No i jakość tych części w KYMCO, powiem Wam, że jest bardzo dobra. Ten silnik też po tym przebiegu wygląda dobrze, nawet w niektórych miejscach bardzo dobrze. Mimo to, że widać, że na przykład no nie było jakoś mega czysto tam w środku. Pompa też jest zarżnięta, pompa oleju leży tutaj rozebrana. No i co tam, Kacper? Są luzy na wale, nie? Znaczy na korbie chyba, tak?
Znaczy nie, dokładnie to luzów na korbie nie mamy. Ogólnie się nie został rozebrany, bo mamy przytartą górę korbowodu.
A, góra korbowodu przytarła się.
Góra korbowodu się po prostu przytarła i mamy po prostu już, wiecie.
Zobaczcie, jak to wygląda.
No już nie ma idealnie ładnej powierzchni.
A jeżeli chodzi o KYMCO, ja tu przybliżę, spróbuję to wyostrzyć.
Sworzeń już był przytarty i to dosyć mocno, nie?
Czekaj, trzymaj tak cały czas.
Raczej też tam nie wyostrzysz zbytnio.
Tak, sworzeń. Nie, właśnie może się uda.
Okej, może ci paluszkiem tam przelecę. O. Nie jedna osoba jak się na to spojrzy, to jeszcze powie, że to po lata, no ale według mnie to już długo nie pojeździ.
Nie, to no ciężko to zobaczyć. W każdym układzie jest główka tutaj korbowodu górna przytarta, pompa oleju zarżnięta, więc no pewnie dół tutaj stopa korbowodu też pewnie nie wygląda za dobrze.
Również. Między innymi. Kręci się jeszcze wszystko ładnie, ale no <laughs> wiecie, no tylko się kręci.
No trzeba by to rozebrać do weryfikacji, no ale to nie ma sensu, nie? Bo i tak korba jest do wymiany, więc no i
Co jest najgorsze, w KYMCO niestety nie mamy wymiennych korbowodów, tylko
no cały wał kosztował 1700 zł i tak jeżeli chodzi o ceny części i tak dalej, no to cena tego wału była największa.
cały wał. Ale tu trzeba, wiesz, za co jeszcze pochwalić?
Ale nie tak źle, no za oryginał.
Ogólnie KYMCO trzeba też pochwalić za to, że nawet przemyślało to, że przecież ludzie nawet nie zwracają na to uwagi, nie? Między innymi, że masz razem z zestawem wałka, czyli po prostu, żeby po prostu ząbki były idealnie zgrane, żeby nic nie huczało w silniku, no nie?
Tak, no wałek balansera.
Także to jest pochwała i to wiele, bo to żadnym mi się jeszcze to nie zdarzyło, żeby cokolwiek takiego było.
No, czyli mamy kompletny wał oryginał KYMCO tutaj i dodatkowo jeszcze mamy wałek balansera, wałek wyrównażający też mamy w zestawie i to kosztowało 1700 zł.
Z wałkiem wyrównoważającym.
Po pomiarach okazało się, że oryginalny cylinder jest w dobrej kondycji, nie potrzeba go wymieniać, także tutaj też szacun za jakość tego cylindra, że on się nie zajechał.
Żeby ktoś nie pomyślał, że to czerwony silikon. To jest oryginalnie.
No, to jeszcze oryginalnie z uszczelki, nie?
Tak.
Uszczeleczkę nową mamy o tutaj.
Jest taka obwolutka tutaj na tej uszczelce czerwona.
No i na czerwono akurat właśnie.
No i co? Jedynie co nieoryginalne w tym silniku będzie pasek napędowy z Gatesa, a już był nieoryginalny, no.
Który też już był nieoryginalny.
No i co? Rzucimy może okiem na ten brudy w silniku, które tu są, które też doprowadziły do tego, że ta pompa oleju jest...
Ale tragedii naprawdę nie ma.
Tragedii nie ma, no.
Tu na przykład, no to jak wygląda, no to strasznie to wygląda, no nie? Między innymi to u góry tutaj.
Gdzie?
<laughs>
No, to jest jeszcze nieumyte, no specjalnie do filmu też nie mieliśmy jeszcze tego.
Lało się ewidentnie z o-ringu, z rozrusznika.
A, tutaj, no, przepuszczał ten o-ring rozrusznikowy. No i co, generalnie tak szybki look na te części. Tu mamy pudełeczko do tłoka, sworzeń tłokowy nowy z oryginału. Dalej mamy kupę uszczelniaczy do tego silnika z oryginału. Tutaj jeszcze mamy w tych paczuszkach uszczelniacze zaworowe i inne. Tu mamy oryginalną pompę oleju KYMCO, łańcuszek rozrządu z oryginału KYMCO, uszczelka pokrywy zaworowej, no i uszczelka głowicy, uszczelka CVT,
Podgłowice, CVT, uszczelka w zasadzie skrzyni, tak, inspekcji od skrzyni, od wałka atakującego.
inspekcji bocznej tam tego dekielka, uszczelka pod cylinder, no i uszczelka na karter ten mały, prawy, nie?
Uszczelka pokrywy alternatora.
Tak. No i co? No i co? Będziemy składać ten silniczek. Pomierzymy jeszcze wszystko wcześniej. Łożyska tutaj się nie zużyły, nie ma śladów zużycia po tym przebiegu.
Ale fakt faktem wymieniam, nie?
No.
Łożyska lecą na wymianę. No jak już mamy wszystko rozdłubane, to no żal tego nie zmienić.
Czyli łożyska skrzyni też będą wlatywały.
Tak, tak. Wiesz, są zwykłe, standardowe, nie ma jakichś tam wydziwianych, więc powymieniamy po prostu wszystko na kojo japońskie.
Nowy. No, a łożyska na wał, no to mamy razem. Razem, tak, tak. No cylinder jest jeszcze oryginalny.
Skrzynia też w spoko stanie, żaden ząb nie jest nadruszony, ani jakoś tak bardziej nadciarpnięty.
Te skrzynie w KYMCO w dobrym stanie zazwyczaj, nie?
Tak. No i ogólnie, powiem ci, ani wodziki nie były wyjechane, bo też, no jak na razie to złożyłem, żeby po prostu nie zapomnieć, jak się to składa. Żeby to było wszystko tak.
Po tym przebiegu. No a silnik...
Te podkładki między innymi, chodziło mi o podkładki, nie? Żebym później nie szukał po prostu na fiszce, co gdzie idzie.
No, skrzynia sobie siedzi, no to tam wiadomo, że tutaj no to kwestia...
No i też ogólnie silnik został rozebrany, bo klient nam powiedział, że jak kupili tego kłada gdzieś tam od kogoś, to jeździli przez kawałek bez oleju, bo nie sprawdzili, nie? Jeździli na minimalnym poziomie praktycznie.
No, w ogóle nie sprawdzili w ogóle. No to może też przez to ta główka korbowodu może się przytarła.
Ledwie co się miarka, tak, maczało. Dokładnie.
No dobrze, no to chyba na tyle, nie?
Dokładnie tak.
Taką prezentację zrobiliśmy tego wstępu do remontu. No i co? Pozdrawiamy serdecznie. Wszystkiego dobrego życzymy.
Zdrowych świąt.
A i zdrowych świąt, bo wielkanocne święta. Mam nadzieję tylko, że wrzucę ten film. Pozdro, pozdro.